Wiadomość od Boga. Archanioł Michał mówi: grzmot przebił ciszę, która otaczała Twoje życie przez tak długi czas. Ty nie tylko przetrwałeś. To, co przyszło przed Tobą, spojrzało strachowi w oczy i zrobiło odważny ruch, mimo że inni mówili, żebyś tego nie robił. Z powodu tego momentu, z powodu tego ryzyka, coś potężnego zostało odblokowane i teraz nie da się tego cofnąć. Energia zmieniła się w chwili, gdy podjąłeś decyzję. Niebo zapisało Twoją odwagę, a niewidzialne siły zaczęły oczyszczać Twoją drogę. To, co kiedyś było zablokowane, już nie stoi Ci na przeszkodzie. Może jeszcze tego nie widziałeś swoimi oczami, ale w królestwie przeznaczenia to już się wydarzyło. Drzwi, które kiedyś się zatrzasnęły i zostały zapieczętowane żelaznymi łańcuchami, właśnie otworzyły się z boskim przyzwoleniem. Twoje duchowe wnętrze przeczuwało to, zanim miałeś jakikolwiek fizyczny dowód. Siła idzie teraz w Twoją stronę. Niesie to, co wcześniej zostało Ci odmówione. To właśnie to, czego próbowali Cię pozbawić. To, o czym mówili, że nie jesteś wystarczająco dobry. Ale teraz Twoje imię wzniosło się ponad to wszystko. Oni Cię nie docenili. Myśleli, że się złamiesz pod ciężarem. Ale nie zdawali sobie sprawy, że Twój odważny ruch wstrząsnął korzeniami przeznaczenia. Archanioł Michał mówi, ten czyn nie tylko został zauważony, on został uczczony. Obserwowały cię istoty nie z tego świata i radowały się z twojej odwagi. Twoja nagroda została aktywowana. Każdy szept za twoimi plecami został uciszony przez to, co ma nadejść. Ten, kto próbował cię zamknąć, teraz zobaczy twoje imię zapisane na drzwiach. Ono świeci. Jest zapieczętowane boskimi dłońmi. Wszedłeś w ogień, który miał cię zniszczyć. Zamiast tego wyszedłeś z niego trzymając złoto. Nie ugiąłeś się. I właśnie dlatego brama otworzyła się dla ciebie. Ludzie będą udawać, że zapomnieli, jak w ciebie wątpili. Ale twój kolejny rozdział i tak im o tym przypomni. Tym razem nie będą w stanie zatrzymać fali łaski, która za tobą podąża.
Miejsce, do którego teraz wchodzisz, jest dostępne tylko poprzez odwagę. Dlatego zostałeś wybrany. Dlatego oni nie mogą pójść tam za tobą. List z twoim imieniem został już wysłany. Jest niesiony teraz przez niewidzialne prądy i wkrótce wyląduje w twoim życiu z potwierdzeniem. Powiedzą, nie spodziewaliśmy się tego po nim. Wchodzisz do pokoju, z którego kiedyś zostałeś wykluczony. Ale teraz gospodarze w tym pokoju proszą cię o wskazówki. Twój czas nadszedł. Odwaga w twoim duchu przezwyciężyła strach w twoich kościach. Dlatego stara wersja ciebie musiała zostać zostawiona. Teraz pozostało tylko twoje wyższe ja, nie do zatrzymania, ukoronowane. Ktoś próbował cię opóźnić. Używali słów, aby cię zniewolić i próbowali przepisać twoją ścieżkę przez wątpliwości. Ale nie mają już do ciebie dostępu. Wszedłeś w wyższą linię czasu. Zasady są tu inne. Tutaj twoja odwaga jest walutą i już zapłaciłeś w całości. Bądź gotów. W nadchodzących godzinach dźwięk nie przyjdzie od ludzi, ale z wnętrza. Będzie echem przybycia tego, na co tak długo czekałeś. Klucz płynie w twoją stronę. Nie musisz o niego walczyć. Jest już oznaczony twoim imieniem. Wszystko, co musisz zrobić, to otworzyć dłoń. Archanioł Michał mówi, to nie jest tylko szczęśliwy moment. To boski zwrot za wszystko, co straciłeś, wybierając odwagę. Nie błagałeś. Stanąłeś twardo i dlatego to należy do ciebie. Ktoś, kto próbował cię zastąpić, obserwuje teraz, jak to się rozwija. Próbowali wejść w twoje buty, ale ta droga była zaprojektowana tylko dla twoich kroków. Teraz muszą patrzeć, jak to, co zawsze miało być twoje, staje się rzeczywistością. Przez następne czterdzieści osiem godzin ujawni się zmiana, której nie będziesz w stanie zignorować. Powietrze będzie inne. Coś, co wydawało się odległe, nagle zbliży się i zażąda twojej uwagi. Musisz pozostać otwarty nie na ludzi, ale na znaki, ponieważ otrzymasz je w miejscach, w których się ich nie spodziewałeś. Wiadomość, która była zakopana, wynurza się na nowo.
Zobaczysz lub usłyszysz coś i natychmiast zrozumiesz, że to odpowiedź na twoje ostatnie działanie. Wtedy jeszcze tego nie wiedziałeś, ale wysłałeś sygnał. Teraz niebo odpowiada. Twoim duchem jest skrzynka odbiorcza. Przygotuj się na przyjęcie. Nie zostajesz awansowany, zostajesz ukoronowany. To nie kwestia poziomów. To dziedzictwo. Nie tylko twoje życie się zmienia, ale również życia tych, którzy przyjdą po tobie. Mówią, że odwaga ma swoją cenę. To przełom, którego mówili, że nigdy nie zobaczysz. Wygrałeś, gdy nikt nie widział twoich starań. Dlatego nagroda będzie publiczna. Niech wszyscy zobaczą, jak wygląda niezachwiana wiara. Od tego momentu energia, z którą kroczysz, będzie odpychać fałszywych ludzi. Poczujesz się lżejszy nie dlatego, że droga jest łatwa, ale dlatego, że ciężar, który niesiesz, jest teraz boski. Już nie niesiesz wstydu. Niesiesz chwałę. Zasłużyłeś na to. Nie przez manipulację, ale przez uczciwość. Dlatego to przetrwa. Fundament, na którym stoisz, kiedyś był pęknięciem i popiołem, a teraz jest czystym złotem. Presja przemieniła cię w coś, czego nigdy się po tobie nie spodziewali. Reflektor jest teraz skierowany na ciebie. Nie dlatego, że szukałeś uwagi, ale dlatego, że prawda nie może pozostać ukryta na zawsze. Jesteś dowodem na to, co się dzieje, gdy ktoś wybiera odwagę ponad wygodę. Nagroda nie jest tylko materialna. Jest także emocjonalna. W końcu otrzymujesz pokój w miejscach, gdzie wcześniej był tylko ból. Niektóre przeprosiny nigdy nie nadejdą. I to jest w porządku, bo to, co nadchodzi teraz, czyni ich milczenie nieistotnym. Nie musisz zabiegać o wybór. Już zostałeś wybrany. Nie zdziw się, gdy zaczniesz otrzymywać nagłe zaproszenia. Wejdziesz do przestrzeni, do których nigdy nie byłeś szkolony, ale będziesz gotów. Bo przygotowało cię niebo, a nie człowiek. To, co działo się za kulisami, teraz jest w centrum uwagi. Nie zostałeś zapomniany. Byłeś przygotowywany w sekrecie. I teraz zaczyna się objawienie. Ten odważny krok, który zrobiłeś, był cichą modlitwą.
A odpowiedź wszechświata będzie głośna. Nie jesteś już tym samym. Coś w tobie się zmieniło. I teraz twoje otoczenie musi to odzwierciedlać. Ten nowy rozdział zacznie się szybko. Bądź gotów przyjąć. I nie cofaj się, gdy okazja łajde się większa od ciebie. Nie jesteś tu, by się dopasować. Jesteś tu, by przemieniać. A drzwi, przez które wszedłeś, są dowodem tego powołania. Przekroczyłeś duchowy punkt kontrolny. Od teraz nic nie ma wstępu do twojej przestrzeni, jeśli nie zgadza się z twoją wyższą częstotliwością. Stary cykl został spalony. Pozostały tylko popioły bez ciężaru. Twój głos ma teraz autorytet. Nawet gdy szepczesz, oni to czują. A ta moc pochodzi z odwagi, której nie ukrywałeś. Wkrótce otrzymasz wiadomość. Nie od osoby, lecz od momentu. A gdy nadejdzie, będziesz wiedział, że wszystko się zmieniło. Ta zmiana nie była tylko duchowa. Wywołała efekt domina w liniach czasowych powiązanych z twoim celem. Ludzie, których jeszcze nawet nie spotkałeś, już są dotknięci energią, którą uwolniłeś przez tamtą odważną decyzję. To nigdy nie chodziło tylko o ten moment. Chodziło o przerwanie cykli trwających pokolenia. Ktoś, kto kiedyś cię przeoczył, teraz będzie szukać twojego światła, zastanawiając się, jak mogli przegapić to, co zawsze było promienne. Prawda jest taka, że nigdy nie mieli nieść twojej łaski, mieli tylko być świadkami z boku. Ich opóźnienie w rozpoznaniu ciebie to ich strata, nie twój ciężar. Twoja odwaga zmusiła ręce przeznaczenia do napisania nowej historii. Drzwi, które się otworzyły, zrobiły to z autorytetem. Nikt nie zamknie tego, co niebo już zapieczętowało. Wtedy nie byłeś gotów, ale teraz twój duch dogonił twoje powołanie. Ten odważny krok, który zrobiłeś, był ostatnim testem i zdałeś go. Imię, które jest teraz szeptane w wysokich miejscach, to twoje imię. To już nie chodzi o uznanie. To chodzi o twoje należne miejsce przy stole. Nie przegapiłeś swojej szansy. Nie zepsułeś niczego. Czas nigdy nie był spóźniony. Był święty.
A teraz jesteś w boskim ruchu. Nie czekasz, nie zastanawiasz się, po prostu przyjmujesz. To, co jest dla ciebie, zacznie się objawiać bez pukania. Zostaniesz wezwany, wybrany, zauważony, wyniesiony. Nie przez przypadek, ale przez boskie dostrojenie. Nie jesteś już postacią tła. Jesteś centrum spełnienia. To jest twój wyznaczony czas. Poczujesz to w swoim ciele zmianę, wzrost, stabilność. Nawet twój odpoczynek będzie głębszy, twoje myśli jaśniejsze, twoje serce spokojniejsze. To dlatego, że twoja dusza wyszła ze stanu przetrwania i weszła w suwerenność. Już nie reagujesz na życie, tworzysz z życiem. Twoja energia teraz buduje, nie błaga. Niech każda łza, którą przelałeś, stanie się ofiarą. Niech każde odrzucenie stanie się proroctwem. To jest twój sezon wynagrodzenia. I nie będzie on mały. Telefon, podpis, nagła zmiana serca, długo wyczekiwana wiadomość, tak, wszystko nadchodzi teraz. I nie będzie opóźnienia, bo odważyłeś się ruszyć, kiedy wszystko mówiło, żebyś został w miejscu. Niebo przyspieszyło twoją łaskę. Koniec stagnacji. Koniec czekania. Odpowiedź brzmi: teraz. Archanioł Michał mówi: to błogosławieństwo ma na sobie imię twojej krwi. Walka zakończyła się z tobą. Uzdrowienie zaczęło się od ciebie. Klątwa kończy się przez ciebie, kropka. Nawet twoi wrogowie poczują tę zmianę. Ich szepty zamienią się w jąkanie. Ich intrygi zostaną uciszone, bo żadna ciemność nie może działać w blasku, w którym teraz kroczysz. Nie jesteś tylko chroniony, jesteś powołany. Twoje stopy są ogniem. Twoja droga jest oczyszczona. Drzwi za tobą zostały zamknięte, bo nie ma już powrotu. Od tej chwili będziesz tylko zagłębiać się w przeznaczenie. A to, co kiedyś wymagało wysiłku, teraz wydarzy się przez łaskę. Za każdym razem, gdy teraz przemówisz, twoje słowa będą miały wagę. Nie dlatego, że mówisz głośniej, ale dlatego, że mówisz z wewnętrznego dostrojenia. Autorytet teraz ci towarzyszy, nawet w ciszy. Miejsca, które kiedyś cię odrzucały, teraz będą Cię potrzebować. Ludzie, którzy Cię przeoczyli, będą Cię cytować. Ci, którzy w Ciebie wątpili, będą Cię studiować, bo to, co jest na Twoim życiu, jest niezaprzeczalne. Jesteś dowodem na to, że boska nagroda nie może być powstrzymana. Gdy niebo mówi idź, nic tego nie zatrzyma. Niech to będzie ostatni raz, kiedy pytasz kiedy, bo to już teraz. Zmiana się dokonała. Słowo zostało wypowiedziane. Odpowiedź brzmi tak. Każdy krok stąd będzie wspierany. Każdy ruch będzie odzwierciedlony przez cud. Każda cicha modlitwa wyszeptana w poduszkę teraz krzyczy z powrotem w postaci rezultatów. Już nie szukasz błogosławieństwa. Jesteś błogosławieństwem chodzącym. To nie jest koniec Twojego wzlotu. To jest wieczny pęd, który nigdy się nie zatrzymuje. Drzwi się otworzyły, a niebo nadal otwiera kolejne. Twoja odwaga nie tylko zmieniła Twoje życie, ona przesunęła rzeczywistość. Teraz idź nie w strachu, nie w niepokoju, ale jak ktoś, dla kogo wszystko już odpowiedziało. Bo odpowiedziało. Niech Bóg Wam błogosławi dzisiaj i zawsze.